Daj, Zbawiciel jest przed tobą. Za tobą tylko nienawistny tłum i bat, którym kat będzie cię smagał, jeśli upadniesz. Wspominanie przeszłych win, dawno przebaczonych, rozpamiętywanie przeszłości, która już nie powróci. Marzenia o rzeczach przyziemnych, to wszystko jest zapatrzeniem w siebie, które prowadzi człowieka do upadku. Musisz wciąż patrzeć na cel, wpatrywać się w zbolałe, ubiczowane plecy Jezusa, kroczącego przed tobą. Miej w umyśle cel twojego życia. Nie rozpraszaj się na wiele szczątkowych celów, które nie służą zbawieniu. Ten świat łudzi długowiecznością, ale życie ludzkie pozostaje chwilą wieczności. Stawiaj kroki w ślady, którymi przeszedł Jezus. Nie szukaj własnych dróg umartwienia, we wszystkim tylko naśladuj. To jest pokora dziecka, które tylko naśladuje swoich rodziców i czyni to, co oni. Masz wzór zesłany z nieba, Boga, który dźwiga swój ludzki krzyż na ziemi. Naśladuj Go we wszystkich do końca.
Takie życie, jak mawiał, jest uśmiechem nieba. Nie potrzeba wielu słów, wystarczą ofiary, które składamy, to one powoli zmieniają ludzi. Nie chodzi o to, co my robimy, ale o działanie Boga przez nas. Wspólnie podjęliśmy posłannictwo, by tutaj